Dzień dobry, witam serdecznie Panią, Pani Halino. Pytanie dotyczące decyzja, którą Pani musi podjąć w sprawie kredytu, czy spłacać w ratach stałych, czy, czy zmiennych. <clears throat> Oprocentowanie stałe czy zmienne? Oprocentowanie stałe czy zmienne? Dobrze, Halina. Oprocentowanie stałe czy zmienne? No tak, na spodzie czytanie mamy piękną dziewiątkę denarów, to już tu praktycznie pani, pani za chwilę się przeprowadzać może. Dobra, podstawa decyzji ogólnie, jak to wygląda. Trójka buław. Pani Halino, ja myślę, że Pani mnie pyta, a Pani decyzję już podjęła. E, ale okej, dobra, bo tu już jest trójka e, kielichów, to, to już jest taka e, karta, gdzie właśnie jest, jest taka prawie podjęta decyzja, człowiek rusza do przodu w nowe towarzystwo, w nowe środowisko. No, myślę, że pyta Pani, ale też Pani się jakoś tak, no bardzo tym bym powiedziała, strasznie no, nie stresuje, tak? Czyli podstawą też e, może tego czytania, już teraz przechodząc ściśle do tematu, e, tak właściwie jest to, przy czym Pani będzie się czuła tak bardziej na luzie, tak? E, żeby się tak bardzo nie spinać, no tylko właśnie tak spokojnie, na luzie, żeby to wszystko było takie miłe, sympatyczne, e, przyjacielskie, no o ile może być spłacanie kredytu przyjacielskie, ale to też tak właśnie, żeby człowiek się nie, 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 nie uchetał bardzo. Ta strona to będzie stała, e, oprocentowanie stałe tutaj będzie zmienne. Dobra, jak sobie Pani poradzi finansowo przy oprocentowaniu stałym i przy oprocentowaniu zmiennym? <clears throat> Proszę Pani, no tutaj król versus rycerz, więc oprocentowanie stałe mówi o czymś takim większym, ale jednocześnie bardziej stabilnym. To zmienne, rycerz buław, też sobie Pani tutaj radzi, ale właśnie jak to rycerz buław? Raz tak zadziała, raz inaczej, czyli jest ten motyw zmiany, prawda? Natomiast w obu przypadkach radzi sobie Pani i to dość dobrze.
Czy pani, czyli było pytanie, jak sobie Pani poradzi finansowo przy jednej opcji, przy drugiej. Co dla Pani będzie takie, powiedziałabym, łatwiejsze, tak? Oprocentowanie stałe, oprocentowanie zmienne. No królowa mieczy, tutaj mamy króla buław. E, przy oprocentowaniu stałym trzeba będzie bardziej liczyć, tak? Bardziej, nie wiem, no być może Pani będzie musiała większy wysiłek finansowy, bo i król denarów by na to wskazywał, że Pani przy tym stałym oprocentowaniu większy jakiś wysiłek finansowy ponosi, bardziej musi wszystko liczyć. Natomiast no, przy tym zmiennym król buław, właśnie tu się rysuje taka możliwość e, zmienności, e, ra, robienia raz tak, raz tak, ale daje sobie Pani tutaj radę, tak? Czyli ten zmienny no, jest taki, bo ja wiem, no bardziej taki przyjemniejszy dla Pani, tak? E, patrzmy. I rada dla Pani, czy to ma być stały, czy to ma być zmienny. Proszę Pani, ja bym powiedziała, że oprocentowanie zmienne, żeby Pani wzięła. Oprocentowanie zmienne jednak. A co się będzie w ogóle działo z kredytami? No w ogóle, no widzi Pani, od razu, no już piątka mieczy wychodzi, no to jest takie, no te kredyty to wiadomo, kto na tym zarabia, banki, że to jest wszystko takie, takie szemrane, tak? Takie i jeszcze przyjdą, i jeszcze wezmą, i, i coś tam jeszcze zachachmęcą. Także te kredyty, <clears throat> coś będzie też powiedziane i to stricte jeśli chodzi o kredyty mieszkaniowe. Będzie jakaś taka, powiedziałabym, zachęta, coś na początku taki, wie Pani, wabik, a potem w dłuższym okresie okaże się, że to nie do końca takie uczciwe było. Więc yy, no, rada dla Pani, niech Pani jeszcze, być może jak ma Pani tam, nie wiem, bank jeden, niech Pani sprawdzi jeszcze opcję w drugim banku, bo tu e, właśnie takie coś mi się rysuje. Coś może być takie na początek takie miłe, przyjazne, korzystne, e, natomiast w efekcie okazuje się, że to nie do końca uczciwe, uczciwe było. Tak, rada dla Pani jeszcze to sobie może przemyśleć, albo może jeszcze jakiegoś doradcy zapytać, czy akurat ten bank, w którym Pani chce to brać, czy to musi być ten bank, nie ma Pani już innego wyjścia, tylko to musi być ten bank, żeby jeszcze coś sobie tam przeanalizować, tak? Albo zapytać kogoś doświadczonego również w tej, w tej kwestii, ale to naprawdę doświadczonego. Musi być to taka starsza osoba, być może pracownik banku lub też doradca, może jakiś finansowy, ale naprawdę z takim doświadczeniem, bo, bo, bo pustelnik taki jest, więc tutaj No wiadomo, Pani sama musi podjąć końcową decyzję, ale mnie się tutaj w kartach no, lepiej widzi ten zmienny, że no właśnie, że można coś zadziałać, to tak, to tak. Natomiast no tutaj przy tym stałym też sobie Pani poradzi, natomiast no bardziej ten, ten zmienny. No i znowu buławy, czyli to mamy tutaj działanie, o widzi Pani, a to jest to stałe, czyli jakby tak w taką klatkę jakby się Pani ubrała, tak, na własne życzenie. Dziękuję Pani bardzo i do usłyszenia.